Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Szmyt, jestem klientką firmy EMGOLDEX. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do udziału w tym niesamowitym programie, ponieważ firma EMGOLDEX daje możliwość zarabiania zarówno szybko na początku za swoją pracę, ale również spowodowania tego, że możemy w przyszłości mieć dochody pasywne, czyli dochody, które będą wpływać na nasze konto, będziemy pracować czy nie. Będziemy mogli być na wakacjach, na przykład rok czasu, będziemy mogli spędzać nasz czas na rzeczach, które naprawdę kochamy, a firma EMGOLDEX będzie nam dalej wypłacać wysokie prowizje. Firma EMGOLDEX płaci nam w sztabkach czystego złota 24-karatowego. Złoto to można zgromadzić na przyszłość, ale można również odsprzedać i mieć gotówkę w momencie. Dlatego serdecznie wszystkich zapraszam, naprawdę warto.